W tym odcinku, a dokładnie w drugiej części o podatkach, w prosty i konkretny sposób omówimy zmiany na rok 2026. Ryczałt 17% dla usług na rzecz podmiotów powiązanych, kogo uderzy podwyżka i jakie są alternatywy. Nie zapomnimy oczywiście o daninie solidarnościowej 4% i nowe zwolnienia w PIT, zapomogi i świadczenia rodzinne, jak również obietnice polityczne. Podwojenie kwoty wolnej do 60 tysięcy złotych, PIT-0 dla rodzin, wyższy próg 32%, co ma realne szanse, a co na razie pozostaje hasłem. I na koniec CIT dla firm, czyli dla Was, dla inwestorów, dla przedsiębiorców, uproszczona metoda minimalnego CIT 3 lub 5% i nowe zasady kosztów przy sprzedaży udziałów po przekształceniach. Zaczynamy. Do tej pory wielu przedsiębiorców działało tak, że miało spółkę z o.o. i równolegle jednoosobową działalność gospodarczą. I zamiast wypłacać zyski ze spółki jako dywidendę, co w efekcie kosztuje około 26% CIT plus PIT, wystawiali spółce fakturę za usługi z niską stawką ryczałtu, na przykład 8,5%. Rząd uznał to za obchodzenie systemu i od 2026 roku takie usługi dla własnej spółki mają być opodatkowane czym? Ryczałtem. 17% od pierwszej złotówki. Co to oznacza w praktyce i kogo to dotyczy? Masz mieszkanie prywatne i wynajmujesz je ze swojej spółki albo od swojej spółki dla ciebie. I zamiast 8,5% ryczałtu zapłacisz 17%. Jesteś na przykład architektem, programistą czy konsultantem na jednoosobowej działalności gospodarczej i fakturujesz swoją spółkę. Jeżeli do tej pory mieściłeś się w 8,5% czy 12%, to po zmianie będzie to 17%. Czy to handel, budownictwo, mogą być to usługi techniczne. Jeżeli nabywcą jest podmiot powiązany, to Twoja spółka albo spółka Twojego małżonka, spółka, w której jesteś wspólnikiem lub nawet w zarządzie, to stawka rośnie do 17%. W skrajnych przypadkach podatek skoczy z 3%, z 3 oczek do 17 oczek, ponad pięciokrotnie. Ale kluczowe pytanie, co to znaczy podmiot powiązany? Najprościej, jeżeli nie wiecie, a może już wiecie, to firma, z którą łączą Cię relacje współwłaścicielskie lub osobowe. Jesteś wspólnikiem, członkiem zarządu, masz realny wpływ na decyzję, albo ta spółka jest to spółka Twojej bliskiej rodziny. Wtedy fiskus tak naprawdę traktuje tą transakcję jako taką wewnątrzgrupową i nakłada 17% Ryczałtu. Jakie są skutki i możliwe w ogóle strategie? Koniec jest pompowania tych usług do własnej spółki tylko po to, aby uniknąć dywidendy. Musicie zadbać o tak naprawdę rynkowość. Jeżeli mimo wszystko świadczycie usługi swojej spółce, to musicie przygotować umowy, wyceny, porównania rynkowe i nawet przy ryczałcie warto mieć podkładkę pod ceny transferowe i uwaga na fikcyjne konstrukcje. Przepisy antyabuzywne pozwalają fiskusowi podważyć tak naprawdę transakcje pozorne. Jeżeli celem jest wyłącznie zbijanie podatku, ryzyko tak naprawdę tutaj istnieje bardzo spore. Dam Wam taki przykład liczbowy. Fakturujesz własną spółkę na 100 tysięcy złotych, bo świadczysz dla niej jakieś usługi. Dotąd 8,5% to było 8,5 tysiąca złotych podatku. Po zmianie 17% będzie to 17 tysięcy procent podatku. Różnica 8,5 tysiąca złotych rocznie tylko na tym jednym strumieniu. Uwaga, przy stawce pierwotnie 3% skok byłby z 3 tysięcy do 17 tysięcy złotych. I co warto zrobić na już? Musicie zrobić mapping powiązań. Musicie wypisać sobie wszystkie transakcje JDG versus spółka, twoja czy małżonka, czy rodziny. Musicie posegmentować te przychody, które tak naprawdę faktury wpadają w te 17%, a które zostają na dotychczasowych stawkach. Musicie sobie bardzo dokładnie przeliczyć efektywną stopę opodatkowania tak naprawdę różnych wariantów. Ryczałt 17% versus dywidenda i jeszcze dalej versus wynagrodzenie w tej spółce. Na pewno trzeba uporządkować umowy i pełną dokumentację. Trzeba zrobić zakresy, stawki, kalkulacje rynkowe i na pewno zaplanować cały ten 2026 rok i czy zmienia się struktura wpłat, czy zmienia się forma współpracy, czy być może zmieni się u Was forma opodatkowania. Podsumowując te 17% ryczałtu dla usług na rzecz podmiotów powiązanych, to jest jasny sygnał. Koniec tak naprawdę arbitrażu między dywidendą a tanią fakturą z jednoosobowej działalności gospodarczej. To już widać tutaj, że zmiany te uderzą w popularne schematy takie optymalizacyjne, szczególnie w małych rodzinnych strukturach, bo im szybciej przeliczycie sobie te nowe koszty i dopasujecie model wynagrodzenia, tym tak naprawdę mniej zapłacicie być może w ciemno w 2026 roku. To teraz w kolejnym punkcie przejdźmy sobie płynnie do daniny solidarnościowej. Pokażę, komu rozszerzenie podstawy i nowe zasady odliczania strat podniosą realny podatek. Po pierwsze, jeżeli Wasz łączny dochód przekroczy 1 milion złotych rocznie po odliczeniach, nadwyżka ta będzie objęta 4% podatkiem. Szerzej niż dotąd, bo więcej kategorii dochodów ma wchodzić do podstawy. Po drugie, straty tylko w obrębie źródła. Strata działalności obniży dochód z działalności, natomiast strata z kapitałów kapitały.
I uwaga, nie mieszajmy źródeł, bo to jest bardzo ważne. To bardzo dobrze porządkuje zasady i ułatwia planowanie w Waszych strukturach. Ale co to dla Was oznacza? Przekraczacie 1 milion złotych, wkalkulujcie 4% od nadwyżki. Macie stratę z poprzednich lat, odliczcie, ale tylko w tym samym źródle. Jeżeli te zmiany wejdą, to co należy zrobić na już? Prognoza na 2026 rok z podziałem na źródła, czyli praca bądź B2B, jakaś działalność gospodarcza, kapitały i zbycie udziałów. Zmapujcie straty i przypiszcie je do właściwych źródeł. Jeżeli grozi Wam przekroczenie tego progu, to przemyślcie sobie czas przychodów, kosztów i struktury wynagrodzeń w takich granicach prawa. Sprawdźcie dokładnie, które dochody wchodzą do podstawy, a które pozostają poza tym wspomnianym ryczałtem. Podsumowując, danina nie znika, a wręcz przeciwnie, ona się rozszerza. I kluczem tak naprawdę jest tutaj sumowanie dochodów i źródłowe rozliczenie strat. To daje pole do legalnej optymalizacji, ale tylko w ramach tego samego źródła. I to jest bardzo ważne. Dla osób z wysokimi dochodami, dla przedsiębiorców, którzy są być może na skali albo na podatku liniowym, dla specjalistów, dla osób, które prowadzą B2B, dla osób z wysokimi płacami lub kontraktami, a także dla tych osób zyskujących na sprzedaży akcji lub udziałów. Po przekroczeniu 1 miliona złotych plus 4% od nadwyżki, nawet bez szczególnych preferencji. To trzeba zapamiętać. Przejdźmy zatem do punktu piątego, wreszcie coś, co realnie pomaga podatnikom. W zalewie uszczelnień pojawia się kilka ważnych wątków, o których warto wiedzieć, bo mogą one dotyczyć Was lub Waszych bliskich. Po pierwsze, zapomogi losowe. Jeżeli traficie na trudną sytuację życiową i otrzymacie pomoc finansową zakładu pracy, od fundacji czy też innej organizacji, to taka zapomoga ma być zwolniona z PIT-u. Chodzi o to, żeby to wsparcie trafiło w całości do potrzebującego bez takiego podatkowego uszczuplenia. Po drugie, odszkodowanie z tak zwanej franszyzy redukcyjnej. To dość techniczne, ale bardzo praktyczne. Wyobraźcie sobie szkodę komunikacyjną na 1000 zł. Ubezpieczyciel wypłaca Wam 800 zł, a 200 zł dokłada sprawcy w ramach udziału własnego lub jego ubezpieczyciel właśnie w tej części. Dziś bywało tak, że te 200 zł traktowane było jako przychód do opodatkowania. Po zmianach takie dopłaty mają być zwolnione z PIT. Wreszcie odszkodowanie będzie odszkodowaniem, a nie źródłem podatku. Po trzecie, świadczenie rodzinne. I tutaj szykuje się jasne i szerokie zwolnienie i to niezależnie od ustroju majątkowego małżonków. Czyli zasiłki rodzinne, opiekuńcze i podobne świadczenia mają być zwolnione od PIT, ale bez konieczności wchodzenia w kruczki typu wspólność czy rozdzielność majątkowa. Cel jest taki, że ma to być prostota i pewność po stronie rodzin. Ale co to oznacza w praktyce?
Jeżeli otrzymujesz jakieś zapomogi lub świadczenia rodzinne, to planujcie budżet tak, jakby miał on trafić w całości do waszej kieszeni. Ale jeżeli mieliście szkodę i otrzymujecie dopłatę w formie franszyzy redukcyjnej, to ta kwota nie powinna generować PIT-u. I pamiętajcie, że warto przechowywać zawsze wszystkie decyzje, wszystkie umowy, wszelkiego rodzaju potwierdzenia wpłat, by można było łatwo wykazać, że świadczenie takie mieści się w zwolnieniu, jeżeli taka potrzeba będzie. Ja generalnie w swoich spółkach zawsze segreguję dokumenty na kwestie inwestycyjne, kwestie podatkowe, kwestie księgowe muszą być bardzo dokładnie poukładane, a finanse porozbijane prawidłowo na wszystkie kategorie, wszystkie inwestycje w każdym województwie, w każdym mieście. Oczywiście każdy popełnia błędy, ale lepiej ich zapobiegać. Podsumowując, to nie są wielkie kwotowo reformy jak w innych punktach, ale dla tysięcy osób mogą naprawdę oznaczać realne, szybkie korzyści. Więcej pieniędzy zostaje u Was, szczególnie w momentach, gdy takie wsparcie jest najbardziej potrzebne. Za moment przejdziemy też do kolejnej części i pokażę Wam, jak takie zmiany ułożyć i tak naprawdę pokazać Wam konkretny plan działania na 2025 i 2026 rok, żeby niczego nie przegapić, bo myślę, że to jest właśnie ważne. I teraz obietnice wyborcze w PIT. To nie są jeszcze obowiązujące przepisy, chciałbym tutaj nadmienić, ale warto je znać, bo tak naprawdę jak one wrócą na agendę, to mogą bardzo mocno wpłynąć na wasze domowe budżety. Zacznijmy od największej. Podwojenie kwoty wolnej do 60 tysięcy złotych. W praktyce każdy rozliczający się według skali płaciłby 0% PIT do 60 tysięcy złotych rocznego dochodu, zamiast obecnie 30 tysięcy złotych. Zyskują głównie osoby o niskich i średnich dochodach, ale realnie więcej na rękę co miesiąc. Problem? Ogromny koszt dla budżetu liczony dziesiątkami miliardów złotych rocznie. Dlaczego mimo deklaracji politycznych usłyszysz nie od razu? I tutaj będzie kluczowa kondycja finansów publicznych. Drugi pomysł to PIT-0 dla rodzin z co najmniej dwojgiem dzieci. Zwolnienie z PIT-u do 140 tysięcy złotych na osobę. Dwoje rodziców mogłoby nie płacić podatku nawet do 280 tysięcy złotych łącznie. Brzmi świetnie, ale gdzie jest haczyk? Najwięcej zyskaliby ci z wysokimi dochodami, bo to przecież oni dziś wpadają w 32% powyżej 120 tysięcy złotych, a do tego dochodzi wysoki koszt dla państwa i konieczność politycznego porozumienia. Jaki jest wniosek? Kierunek prorodzinny jest jasny, ale wdrożenie mało realne w krótkim czasie. I trzecia propozycja, podniesienie progu 32% ze 120 tysięcy złotych do 140 tysięcy, ale efekt: więcej osób zmieści się w stawce 12%, A część, która dziś wchodzi 32%, zapłaci mniej. Szacunkowo przy dochodzie rzędu 130 tysięcy złotych oszczędność to będzie wynosiła nawet około 2000 złotych rocznie. Ale na razie jednak to są zapowiedzi bez projektów, bo rząd stawia dziś na uszczelnienia, ale każdy ruch w górę progu to mniej wpływów do budżetu. Ale co to oznacza dla Was i dla nas tu i teraz? Planujcie na bazie prawa, które obowiązuje, ale obietnice traktujcie jako możliwy bonus. Może kiedyś, może jutro, może w ogóle. Rodziny korzystające z obecnych ulg, na przykład na dzieci, bądź wspólne rozliczenie, albo ewentualny PIT-0, traktujcie na razie jako scenariusz taki opcjonalny. Śledźcie sobie legislację, ale nie budujcie budżetu domowego na jeszcze niespełnionych obietnicach rządowych. Moi drodzy, i na koniec krótko, ale konkretnie o podatku CIT, bo chociaż ten odcinek skupia się głównie na PIT-cie, ale te dwie zmiany w tym CIT-cie, nawet się rymuje, mogą realnie wpłynąć na decyzje właścicieli spółek. Zacznę od minimalnego podatku dochodowego CIT. To jest danina dla spółek, które przy dużych obrotach pokazują bardzo niskie zyski. Rząd planuje zróżnicować tą uproszczoną podstawę opodatkowania, czyli dla największych grup przedsiębiorców przychody powyżej 50 milionów euro ma to być 5% przychodów operacyjnych, ale dla pozostałych 3% przychodów operacyjnych. Dodatkowo okres testu rentowności ma zostać skrócony, uwaga, z 3 do 2 lat. Mówiąc prosto, jeżeli w ostatnich 2 latach choć raz nie przekroczyliście 2% marży, ryzyko minimalnego CIT-u rośnie. I celem jest ograniczenie sytuacji, w których firmy o dużych obrotach płacą symboliczny podatek, bo tak naprawdę księgowość wykazuje podatek bliski zera dochód. Ale co to oznacza dla zarządów? Duże sieci handlowe, czy dystrybutorzy, czy spółki o niskich marżach. Przeliczcie ekspozycję, bo jak 5% lub 3% od przychodów operacyjnych wpada versus klasyczny CIT, to zarządzanie marżą staje się krytyczne, bo taki miks produktowy, polityka rabatowa, czy koszty centralne i opłaty wewnątrzgrupowe, to wszystko może zdecydować, czy wpadniecie w minimalny CIT. No i oczywiście planowanie zdarzeń jednorazowych, odpisy, czy rezerwy, czy jakiś sprzedaż aktywów, to należy je rozłożyć tak, aby nie zaniżać marży w 2 kolejnych latach. I druga rzecz to sprzedaż udziałów po przekształceniu spółki, bo co prawda zmiana techniczna, ale o dużych skutkach podatkowych. Dotąd część orzeczeń pozwalała przy sprzedaży takich udziałów w spółce po przekształceniu przyjąć, że koszt wartości bilansowej tego majątku na dzień przekształcenia był często wysoki. Po nowelizacji kosztem będzie historyczny koszt nabycia udziałów w spółce przekształconej. W praktyce oznacza to niższy koszt równa się wyższy dochód, wyższy PIT lub CIT przy zbyciu udziałów lub akcji po reorganizacji. Podsumowując, jeżeli chodzi o CIT, to mamy tutaj bardzo jasny sygnał. Większe grupy z niską marżą i sprzedaże po przekształceniach będą uważnie opodatkowane. Natomiast dobre planowanie marży oraz przegląd strategii wyjścia z inwestycji mogą tutaj realnie zaoszczędzić pieniądze i nerwy przede wszystkim w 2026 roku. I tym oto sposobem dotarliśmy do końca i na dzisiaj, moi drodzy, to tyle. A jeżeli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zostaw lajka, zostaw suba i kliknij dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych moich materiałów. Sprawdź też oczywiście moje inne filmy, z których dowiesz się, jak inwestować pieniądze, jak te pieniądze oszczędzać mądrze i pomnażać kapitał na rynku nieruchomości. Ja to robię od lat i pomagam inwestorom pomnażać ich kapitał, a na tym kanale dzielę się zdobytą wiedzą i doświadczeniem. I przypomnę, że ten materiał nie jest żadną poradą inwestycyjną ani podatkową. Ja nie jestem doradcą podatkowym, a to zestawienie publicznie dostępnych informacji i moich wniosków edukacyjnych. Zanim podejmiesz decyzje finansowe lub podatkowe, skonsultuj się ze swoim licencjonowanym najlepiej doradcą podatkowym. A jeżeli ten film Ci się podobał, to zapraszam do obejrzenia pierwszej części materiału o podatkach, a dokładnie o najważniejszych zmianach w PIT na rok 2026. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejną środę o godzinie 18. Cześć!